Siemano, witam wszystkich bardzo gorąco. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, że mogę dzisiaj wam pokazać gra, która się nazywa The Culling of the Cows. I z tego, co tutaj przetłumaczyliśmy, to chyba jest Ubój Krów. To jest kolejna jakaś taka hipsterska produkcja, moi drodzy. Nie wiem, skąd pozyskałem. Nie wiem, skąd ja w ogóle to pozyskałem. Czy to gdzieś na Humblu było, czy to gdzieś w ogóle na Steamie. Nie, nie mam pojęcia, ludzie. Zaczynamy, bo tutaj nie ma co w ogóle dyskutować.
3, 2, 1.
Zobaczcie, wszystko wiąże się z zabijaniem krów.
Here they come.
Okej. Dawać, kurczę. To są jakieś fale tutaj. Lecimy. I teraz tak, na dole mogę granatów używać, z tego co widzę. O, kurde, reload! O, to są wściekłe... Co? Halo!
You're dead.
Zjadły mnie!
3, 2, 1.
No dobra, to już to zaraz ogarniemy.
Go get 'em!
To nie jest takie łatwe. No dobra. Przeładować muszę za każdym razem. Kurczę. Jakieś takie, ja wam powiem, chore te krowy, to raczej hamburgerów nie będzie z tego. Mu, kurde, mu. Za każdym razem muszę przeładować. Bo to nie jest tak, że jest...
Wave complete.
O kurde, fala ukończona. Czy ja mogę supportnąć coś tutaj?
Wave 2.
Czekajcie, czy ja mogę sobie coś kupić?
Go get 'em!
Aha, ja mogę amunicję wykupić. No dobra, pieniążki tutaj zdobywamy. Przeładuj, przeładuj, rzuć granat! Co ja strzeliłem tak do tyłu? Ja mogę tego nie dać rady.
Slow time. You're dead.
A, zjadł mnie! Co? Ja chcę jeszcze raz grać. To jest dobra gra.
3, 2, 1, go!
Dobra, jakiś sap... Kurde, ale to jest fala pierwsza. To nie jest takie łatwe, moi drodzy. Ubój krów. Mu. No zdecydowanie te krowy do McDonalda potem nie pojadą. Po wszystkim. Mogę jakąś inną amunicję później wykupić z tego, co widzę.
Wave complete.
A, tutaj mogę wykupić, ale nie mam hajsu.
Wave 2.
Nie mam tyle hajsu, żeby lepszą amunicję wykupić.
Kill them!
Mam tylko 3 dolary na razie.
O nie! Przeładuj, bonkol. Ja mam nadzieję, że tych fal nie będzie zbyt dużo. Kurczę, ja wam powiem, ubój normalnie jak na wsi.
Well done.
Wow! Udało się. Kurde, ta gra jest chora, co najmniej ona jest chora. No dobra. Czyli tutaj w ogóle są jakieś achievementy, czyli nie ulepszaj broni i tak dalej. Z tego co widzę, to nowy przeciwnik, żółta krowa.
New enemy.
Jest szybsza niż czarna. No dobra.
3, 2, 1.
To sprawdźmy.
Here they come.
Ja mam cały czas $1 tylko. Czy ja będę miał więcej pieniędzy? No, co za szalona krowa. O kurde. Ale wesoło. Ale się wesoło robi, naprawdę. O kurde.
Slow time.
Muszę sobie przeładować spokojnie.
Wave complete.
Dobra, jedna fala już ukończona. Czy ja mogę tu jakieś hajsy zbierać?
Wave 2.
Chyba nie.
Get ready.
Potem z drugiej strony pewnie będą krowy też.
A monster truck would be helpful right about now.
Co tu się dzieje? No dobra, jest spoko. Na razie te żółte krowy nie są jakieś tragiczne. Nie robią dużo problemów. Ale one się nie zatrzymują, ponieważ czarna krowa się zatrzymuje w miejscu.
Wave complete.
No dobra, udało się, teraz będzie kolejna fala.
Wave 3.
3 dolce na dole mam, ale mi się jest potrzebne 4 dolce.
Get ready.
Mi są... Czekajcie, ja tu jakąś moc specjalną mam. Zobaczcie, mam jakąś moc specjalną odblokowałem. Jakąś piłę? O, mam!
Door saw!
Aha! O kurde, zjadła mnie!
You die. 3, 2, 1, go!
Dobra. Mam piłę jakąś na krowy. O, dwa dolce, dwa dolce!
Extra credits. New ammo equipped.
O, to ja rozumiem. To ja teraz tak mogę grać. Ulepszyłem sobie teraz shotguna.
Wave complete.
No jedziemy.
Wave 2.
2 dolce!
Extra credits. They're coming.
A monster truck would be helpful right about now.
Ja nie mogę ulepszać teraz, bo atakują.
Wave complete.
Ło, udało się.
Wave 3. Upgrade acquired. Go!
Dobra, ulepszyłem maksymalnie.
Explosive round.
Ulepszyłem maksymalnie!
Door saw!
Piła! Ła!
You're dead.
Dobra, moi drodzy, to chyba wystarczy, bo ja wam powiem, że ta gra jest jakaś w ogóle totalnie chora. Ona jest totalnie chora. Oczywiście ma jakieś tutaj zadatki na to, żeby pograć dłużej. Ale powiem wam, że ona nie jest zdecydowanie, ona nie jest łatwa. Bardzo szybko te fale tutaj nadchodzą, a nasza amunicja jest ograniczona i musimy szybciutko w ogóle przeładowywać. Co jeden strzał musimy przeładowywać. Moi drodzy, dobra. To był ubój krów. Za niedługo może jakiś ubój świń się pokaże. No tyle, no. Chciałem wam pokazać po prostu taką gierkę. Może sobie pogramy na live'ach w to czasami. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!